Witajcie na kanale Graciarnia Baranka. Moi drodzy, dziś tak bardziej w norze Krecika. I chociaż nie otaczają nas jego kopce, to mamy tu do czynienia ze starymi szkodawkami. W tym jednak odcinku skupimy się na konkretnie jednej z nich, która gościnnie w Graciarni Skoda Octavia pierwszej generacji. Ale jeszcze zanim o niej, chciałem poruszyć krótko tematy organizacyjne na tym kanale. Moi drodzy, jakiś czas temu opublikowałem Wam w teście Grata film o Toyocie Yaris pierwszej generacji, jako o niewielkim, mało awaryjnym wozie do miasta za mniej niż pięć koła złotych. Nie oglądał się ten film prawie w ogóle. Co nawet muszę przyznać, że mnie cieszy, bo może to świadczyć o tym, że społeczeństwo nasze jest bogate i no, po prostu nie gustuje w tego typu wozach. Ja jednak postaram się konsekwentnie pokazywać Wam takie pojazdy, ponieważ moim zdaniem tego typu gruzy to jest świetna alternatywa jako taki, wiecie, samochód zastępczy, takie auto na zimę, a z doświadczenia wiem, że często takie wozidła zostają później na lata, a niekiedy, jak są dobrze uszanowane, stają się nawet klasykami. W związku z tym postanowiłem nawet uporządkować trochę te playlisty, które są na moim kanale i teraz y, będą w testach Grata oczywiście klasyczki, będą y, pojazdy z demoludów, jednoślady, ale będzie też właśnie taka zakładka graty do pięciu koła. Skoda Octavia pierwszej generacji. Moi drodzy, pierwszy rocznik tego modelu w przyszłym roku skończy już trzydzieści lat, a więc mówimy tutaj o pełnoprawnym youngtimerze. Chociaż dalej w Polsce czy w Niemczech te pojazdy są wykorzystywane jako tanie woły robocze, tak u naszych sąsiadów słynących z najlepszego piwerka oraz z kreskówki o sympatycznym krecie, zaczynają powoli albo już traktować te wozy jak klasyki. I można to zauważyć chociażby po portalach ogłoszeniowych w całej Europie. Ciekawsze egzemplarze w topowych wersjach wyposażenia lub po prostu zadbane i w fajnym stanie znikają na pniu i wracają do macierzy. Ale czy w tej niemieckiej Skodzie poczujemy jeszcze choć trochę klimatu wyprażanego syra z tatarską omaczką i czapowanego piwa? Czy może jednak z czeskich klimatów uchował się już tutaj tylko sympatyczny jeż w okrągłym logo, którego tutaj akurat ktoś już zdrapał?
No na pewno nie zaznamy tam takich wrażeń jak chociażby w przypadku takiej starej setki. A jak jesteśmy już przy tej setce, choć właściwie bardziej by tu pasowała jej poprzedniczka, czyli tysiąc M B, to przychodzi mi na myśl taka legenda o tym silniku z tyłu, który Skoda zapoczątkowała i podobno Niemcy buchnęli ten patent do swoich Porszaków, a więc też do Garbusów. Niemniej jednak nie znalazłem żadnych rzetelnych źródeł potwierdzających tą informację. Natomiast faktem jest to, że w byłym bloku wschodnim, w N R D, dość dużo mówiło się o wozach produkowanych w Czechosłowacji. I na przykład z takich gazetek, czasopism można było dowiedzieć się różnych ciekawych historii, danych technicznych o Skodawkach produkowanych w tamtym czasie. Tu akurat mamy siedemdziesiąty piąty rok, wodowanie Skody. Także bardzo zabawne historie. <laughs> Czasy były ciężkie, ale na miarę tamtych możliwości Skoda radziła sobie całkiem nieźle i po takiej setce powstawały kolejne modele, aż finalnie wpadli na pomysł, żeby klepany przez lata ten sam blok silnika przerzucić do przodu. I tak powstaje nowoczesny przednio-napędowy Favorit lub też Forman, czyli nadwozie kombi, które widzicie za mną, które o dziwo przetrwało upadek muru berlińskiego, ale oczywiście pod koniec produkcji jest już przestarzałym gniotem. Co ciekawe, ostatnie lata produkcji i Skoda dostaje monowtrysk Boscha. Wreszcie rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, listopad. Na salony wjeżdża pierwsza niemiecka Skoda. I jest to Octavia pierwszej generacji, nie mylić z tą Octavią z lat sześćdziesiątych, bo wspólną mają tylko nazwę modelową. A dlaczego, moi drodzy, mówię, że niemiecka? Ponieważ płyta podłogowa tego pojazdu pochodzi od Volkswagena i jest identyczna jak na przykład w Volkswagenie Jetcie, w Golfie czwórce, w Audi A trzy albo też w Audi T T. Jeśli chodzi o jednostki napędowe, jakie tutaj ładowano, no to też historia powtarza się z koncernem V A G. Natomiast ilość tych jednostek, które tutaj można było spotkać, to istna telenowela. Puszczę Wam tu listę, ale o ile pamiętam, było tych motorów trzynaście. jeden cztery sześćdziesięciokonny, jeden cztery M P I siedemdziesiąt pięć koni, jeden sześć M P I siedemdziesiąt pięć koni, jeden sześć M P I sto jeden koni, jeden sześć M P I sto dwa konie, jeden osiem dwudziestozaworowy sto dwadzieścia pięć koni, jeden osiem dwudziestozaworowy uturbiony sto pięćdziesiąt koni, jeden osiem dwudziestozaworowy uturbiony I jeszcze w wersji R S sto osiemdziesiąt koni, dwulitrowy sto piętnaście koni, no i silniki wysokoprężne jeden dziewięć S D I sześćdziesiąt osiem koni, jeden dziewięć T D I dziewięćdziesiąt koni, jeden dziewięć T D I P D sto jeden koni, jeden dziewięć T D I sto dziesięć koni i jeden dziewięć T D I sto trzydzieści jeden koni. Skrzynie manualne, automaty i była też wersja cztery na cztery. Teraz możecie podglądnąć, jak wyglądał proces produkcji Octavii przedliftowej. Bo w roku dwutysięcznym przeszła ona facelifting. Zmieniono wtedy przedni zderzak, tylne lampy, odświeżono też atrapę chłodnicy. W sumie Octavia jeden była klepana do roku dwa tysiące dziesiątego i wyprodukowano ich ponad milion czterysta tysięcy egzemplarzy. Było też sporo wersji wyposażenia, takich jak L X, G L X, S L X, Laurin Klement, taki już wypasiony ze skórą i innymi bajerami. Była też W R C produkowana przez cztery lata. Natomiast po liftingu wersje wyposażeniowe przybrały nieco inne nazwy, jak Classic, Ambiente, Elegance. Dalej został Laurin Klement, ale jeszcze mocniej wypasiony. No i wersja Tour, czyli wersja kombi, taką jak dzisiaj Wam prezentuję. No a także R S, która już była zupełnie innym wozem o wzmocnionym szkielecie nadwozia, innym kształcie zderzaków, obniżonym zawieszeniu i innych bajerach dodających jej rasowego charakteru. Tutaj pod maską, moi drodzy, jeden sześć w benzynie. Nie ma tu siłowników, siłujemy ręką. A więc podtrzymuję głową, zapinam o tutaj i mamy ten motor. Bagnet do sprawdzenia poziomu oleju, tutaj żeby dolać, a na pewno trzeba dolewać. Jeśli chodzi o awaryjność, użytkownicy często skarżą się na nierówną pracę tych silników. Poza tym bywają usterki elektryczne, jak na przykład centralny zamek. Względnie auto wykonane poprawnie, choć czasami samoistnie pękają szyby czołowe. Ale to znam akurat jeszcze ze starych Favorit i jakoś specjalnie mnie nie dziwi. W wersjach wysokoprężnych musicie oczywiście uważać na koła dwumasowe, no i całą ewentualną ekologię. Blacharka, jak to w Skodzie, lubi ją wygryźć na spodach błotników przednich i na progach. Na to musicie uważać. Witajcie we wnętrzu Octavii, w której jest, krótko mówiąc, nudno.
Zalewa nas tutaj czarny plastik. Wszystko dość twarde. Takie toporne, bym rzekł. No ale jednak przejrzyste i czytelne. Spójrzcie na zegary, obrotomierz, prędkościomierz, wskaźnik temperatury i paliwa. Poniżej mamy licznik przebiegu oraz zegar, ale tutaj jest też wypas taki, że jest komputer sterowany z manetki. Sprawdźmy sobie, czy to działa. Tutaj mamy przyciski góra-dół. No proszę bardzo, działa. Możemy sprawdzić sobie tutaj, e, na ile nam zostało paliwa. Mm, tutaj mamy jakieś średnie spalania, termometr nawet. No spoko. Nie jest to taki totalny golas. Kierownica tutaj taka chamska guma, w lepszych wersjach obszywana skórą. Poducha powietrzna na środku jeżyk. Przełączniki kierunkowskazów czy wycieraczek, standardy też V W-owskie, tak jak i to pokrętło, które przy dużym przebiegu lubiło się wycierać. Tutaj jeszcze mamy, zobaczcie, całkiem ładny stan, w zasadzie żadnego wytarcia, w przeciwieństwie do plastiku na drzwiach. Na tym boczku nienawidzę właśnie tych plastików gumowanych. To schodzi, wygląda koszmarnie i klei się do rąk. Tutaj mamy elektryczne szyby, tylko z przodu oraz centralny zamek. Lustereczka w prądzie, prawe, lewe. No i konsola środkowa. Nuda, nuda, nuda. W lepszych wersjach tu potrafiło wjechać na przykład grzanie foteli. No tu mamy tylko otwieranie wlewu paliwa i grzaną tylną szybę. No tutaj mamy awaryjne z napisem Octavia, że jak się zepsuje, to wiemy, że to Octavia się zepsuła, a nie coś innego. No ten wybierak, też guma. Wszystko jest takie dość toporne, można powiedzieć. Ale ogólnie ja jestem zaskoczony kondycją tego egzemplarza, ponieważ on ma już skończone dwadzieścia lat. To jest dwa tysiące piąty rocznik, ta konkretna Octavia. I powiem Wam szczerze, że fotele dobrze trzymają. Nie jest tutaj to wszystko jakoś mocno zużyte, no może z wyjątkiem tych plastików, które przy mniejszym przebiegu i w młodszych egzemplarzach tak samo wyglądają. Podsufitka ładna, lustereczko dla kierowcy, oczywiście dla pasażera, oświetlenie wnętrza.
Kanapa tylna. Spróbujemy się dostać do bagażnika, chociaż z tym akurat może być problem, bo właściciel zgłaszał, że coś nie domaga ten zamek w klapie, ale spróbujemy się tam dostać.
A few moments later.
Dobra, udało mi się w końcu otworzyć ten bagażnik. Trzeba było parę razy ponaciskać. Moi drodzy, odpalamy to wozidło. Pełna iluminacja, wszystko jest, przebieg nieco ponad dwieście dwadzieścia tysięcy i poszedł na rys przysłowiowy. Zobaczmy, jak to jedzie. Jedyna Renata. No i w drogę. Skrzynka wybiera całkiem prawidłowo. Te biegi chodzą w miarę krótko, nie trzeba ich szukać i mieszać jak w wiadrze. Przyspieszenia nie mam za bardzo dzisiaj gdzie sprawdzić, ale idzie na zimnym. Nie najgorzej. No i miejska pięćdziesiąt na godzinę. I sobie leci. Całkiem kulturalnie, trzeba przyznać. Na czwóreczce. Cyk. Cyk. Zawieszenie wybiera całkiem nieźle, hamulce dobre, w zupełności wystarczające do tego, co tutaj mamy pod maską. Pojeździcie Audi czy pojeździcie Volkswagenem z tego okresu, to wrażenia będą takie same, czyli nudno. Podsumowując ten odcinek i tego dzisiejszego bohatera, Skoda Octavia pierwszej generacji w porządku, uczciwy grat, tani w utrzymaniu i jeszcze w miarę dostępny, ale spieszcie się jej kupować, bo niedługo zabraknie tych aut, a na pewno nie w takiej cenie, o jakiej dzisiaj rozmawiamy. Oczywiście pamiętajcie, że za topowe wersje trzeba zapłacić nawet kilkanaście tysięcy, nie mówiąc już o jakichś wersjach W R C. Dziękuję Wam bardzo za uwagę dzisiaj. Jeśli sami posiadacie jakiś ciekawy pojazd i chcielibyście nim się pochwalić na łamach Graciarni, to zapraszam do kontaktu. Na dole Wam zostawiam maila do Graciarni. Do następnego. Trzymajcie się. Pyrsk.